Hej, cześć, witam Was. Słuchajcie, niedawno, stosunkowo niedawno, zacząłem oglądać taki nowy serial, który oglądałem na HBO. Oczywiście oglądałem pierwszy sezon, w zasadzie pierwszy sezon kilkunastu odcinków. Chodzi mi o serial Krypton. Słuchajcie, jest to oczywiście serial, akcja w ogóle tego serialu dzieje się 3 pokolenia przed narodzinami Supermana, prawda? <clears throat> Jak ktoś z Was oglądał chociaż pierwsze odcinki, to wie mniej więcej, o co chodzi. Ja tam obejrzałem chyba pierwsze 10 odcinków albo 14, jakoś tak. Niemniej jednak, jak obejrzałem te pierwsze odcinki tego serialu, to powiem Wam szczerze, że <laughs> byłem troszeczkę zaskoczony, że w ogóle można taką historię wymyśleć, bo oczywiście cała akcja zaczyna się od momentu, jak żeby teraz jest chyba prapradziadek Supermana zostaje skazany, można powiedzieć to jakby na śmierć, bo oczywiście jak ktoś z Was oglądał serial Krypton, to wie, jak w ogóle ktoś z Was, przykładowo ktoś z Was na przykład oglądał pierwsze filmy o Supermanie, zwłaszcza ten najbardziej znany, to wie, że to całe miasto na Kryptonie, w której urodził się Superman, jest otoczone taką kopułą i poza tą kopułą było takie bardziej niekorzystne środowisko, przynajmniej w tym serialu. Nie wiem, jak było w komiksie, to już jest nieistotne. Dobrze, niemniej jednak prapradziadek Supermana, przynajmniej tak jak oglądałem ten serial, jak oglądałem serial Krypton, to zdążyłem się zorientować, że po prostu został tam skazany, dlatego, bo po pierwsze twierdził, że nie są sami we wszechświecie. To chyba był taki dialog. Zresztą dawno oglądałem pierwszy odcinek serialu Krypton.
Niemniej jednak cała historia mi się spodobała, prawda? Później po tym w ogóle ten prapradziadek, ten oczywiście skazany, oczywiście z racji tego, że uważali go za swoje czyny, uznali go za zdrajcę. Tam to oczywiście postaram się, spróbuję wam za bardzo nie spoilerować, ale to wydarzenie przedstawione w tym pierwszym odcinku sprawiło, że zostali bezrangowi, czyli każdy ród, bądź ród czy tam rodzina, już nie pamiętam, miała swoją rangę i ta ranga była oznaczona takim znakiem na piersi. Oczywiście w przypadku przodków Supermana była to oczywiście litera S. Przepraszam, tak powiem pokazać, litera S. Niemniej jednak po prostu byli bezrangowi. Tam bardzo polecam serial Krypton, bo mnie bardzo, bardzo mi się w ogóle sama historia bardzo mi się spodobała, bo w późniejszych odcinkach się okazało, że znaczy w tym serialu, nie wiem, czy ktoś z Was oglądał serial. Jak ktoś z Was oglądał serial Krypton, to niech mi napisze na dole w komentarzu, czy oglądał ten serial i czy wam się spodobało po obejrzeniu pierwszych odcinków. Niemniej jednak w tym serialu jest przedstawiony Brainiac. Brainiac w ogóle w tym serialu jest przedstawiony jako ktoś, kto zbierał światy i je kolekcjonował. Tak? Znaczy, jak ktoś, że kolekcjonował światy, przynajmniej w tym serialu został tak przedstawiony, że latał po kosmosie, zbierał planety i je kolekcjonował. Na początku powiem szczerze, nie, jak oglądając te pierwsze odcinki serialu Krypton, nie wiedziałem po prostu, czy to jest takie, czy po prostu Brainiac miał takie hobby, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem, nigdy się nie zastanawiałem. Niemniej jednak bardzo mi się spodobało w ogóle. Przepraszam Was, cały czas Wam spoileruję, ale próbuję Wam właśnie przedstawić moje odczucia w stosunku do tego serialu. Osobiście serial bardzo mi się podobał, jest bardzo fajny, z miłą chęcią obejrzałbym go jeszcze raz. W ogóle chyba tak w późniejszych odcinkach, bo pierwszy odcinek to jest właśnie tam, jak ten prapradziadek Supermana zostaje tam skazany na śmierć, zostaje uznany za zdrajcę i tak dalej, i tak dalej.
I później dochodzi do tego, że z przyszłości, z Ziemi, przybywa człowiek, który próbuje uratować Supermana. Ja, oczywiście, dobrze, dalej wam nie będę mówić, co mnie jednak bardzo, ten serial bardzo mi się spodobał z wielu względów, dlatego że na przykład z jeszcze innego serialu, bo na przykład jak kiedyś oglądałem różne filmy o Supermanie, to o tym się nie dowiemy. Dopiero był taki serial, on ma ile? 10 sezonów? Tak, 10 sezonów. Tajemnice Smallville. W ogóle w bardzo późniejszych odcinkach tego serialu się dowiadujemy, że mieszkańcy Kryptona wierzyli w takie w bóstwo, oczywiście w bóstwo w sensie słońce, który się nazywał Rao. Tak naprawdę z serialu Tajemnice Smallville, to też jest serial to jest w ogóle serial o Supermanie, ale w czasach jak był nastolatkiem, jak był dzieckiem, prawda? Bardzo, bardzo polecam ten serial, bo mnie bardzo, bardzo mi się spodobał. Bardzo chętnie obejrzałbym jeszcze raz wszystkie odcinki Tajemnice Smallville, ale to nie jest o serialu o nastoletnim Clarku Kencie, <laughs> tylko o serialu Krypton. Niemniej jednak po prostu wierzyli w tego Boga Czerwonego Słońca, czyli Rao, i po prostu tam jest to wszystko pokazane. Tam powiedzmy z serialu Krypton bardzo, bardzo dużo, dużo rzeczy, przynajmniej ja się dużo rzeczy się dowiedziałem. Na przykład się dowiedziałem, że Kryptończycy na przykład nie praktykowali czegoś takiego jak naturalny poród, tylko jak oczywiście próbka DNA zostaje od każdych przyszłych małżonków, z tego co zdążyłem obejrzeć ten serial Krypton, zostaje pobierana i dzięki temu można powiedzieć, jako jest projektowane dziecko, czyli takie jakby inżynieria genetyczna, prawda? Mnie osobiście serial Krypton bardzo mi się podobał. Z miłą chęcią obejrzałbym jeszcze raz pierwszy sezon. Napiszcie mi w komentarzu, co uważacie na temat tego serialu, bo on bardzo mi się spodobał. Bardzo chętnie obejrzałbym serial Krypton jeszcze raz, aczkolwiek Oglądałem go jakiś czas temu i nie wiem, czy są planowane, czy przykładowo jest planowany drugi sezon. Ja bardzo chętnie bym obejrzał serial Krypton. Niemniej jednak bardzo, bardzo bym chciał obejrzeć następne sezony serialu Krypton. W ogóle w tym filmiku już słowo Krypton już padło tyle razy, że to jest po prostu szok. Niemniej jednak ja bardzo polecam obejrzenie pierwszego sezonu. Mnie bardzo mi się podobał. Znaczy, mnie bardzo mi się podobał. Mnie bardzo mi się podobał. Więc ja bardzo polecam. Bardzo lubię osobiście serial Krypton. To w sumie byłoby na tyle. No, to co powiedziałem, to jest moje osobiste odczucie, osobiste zdanie, jeśli chodzi o ten serial, bo mi on bardzo mi się podobał. Bardzo mi się podobał, można powiedzieć, bardzo, bardzo mi się on podobał pod wieloma względami, ale nie będę już więcej nic mówił, spoilerował. Jak filmik Wam się spodoba, stawcie łapkę w górę, stawcie jakiś, napiszcie mi w komentarzu, czy oglądaliście serial Krypton i czy Wam się podobał. No i zostawcie subskrypcję i to w sumie to byłoby na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa.